Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w drugim odcinku ze Slendera, tym razem z Jolą i z Julią.
Już?
Okej.
Hej!
Dobra, <laughs> boję się tego, jak mi coś wyskoczy przed... Dobra, klikamy. Jolka, musisz kliknąć w to. Co tam pisze?
Jestem tutaj! O Boże, to wygląda jest.
A i Oliwia, udostępnij ekrany.
Dobra, jestem, na razie nic nie mam.
Oliwia. Oliwia, udostępnij ekrany.
Ale ty chodzisz? Jolka, ty chodzisz?
Co? Ja już chodzę. Już chodzę.
Ja też. Jak mi coś wyskoczy, to będę krzyczeć. Boże. Naprawdę boję się.
Myślisz, że ja nie?
Oli, udostępnij ekrany.
Kurde, Julia. Ale się chyba...
No.
Czy jak to się obracało?
Co się obracało?
No, pamiętam. Jak się obracało, żeby w inną stronę iść?
Boże, bo jest... No, na myszce, myszkę musisz ten. Musisz obrócić.
A, już nie. Dobra, idę. Idę prosto. Idę naprzeciwko siebie.
Tam jest potem gdzieś jezioro z wodą.
Ha, ha, ha.
Oliwii też to wyskoczyło.
Coś ci się pojawiło?
Takie pień drzewa. Jakby.
Oliwia, to Slender się pojawił.
Ja myślałam, że ktoś jest tam na drzewie.
Jolka też...
Ale Slender na czymś wygląda po pierwsze.
Jolka, tobie też takie coś wyskoczyło?
Może nawet tak gościu w kapeluszu.
Jolka, tobie też tak...
Nie, nie wiem, nie wiem. Ej, co?
A kto tak krzyknął?
No.
Kto tak krzyknął?
Nie, ja stąd wychodzę, ja z tego wychodzę. Jak się z tego wychodzi?
Jolka się boi.
A kto tak krzyknął?
Jak się z tego wychodzi?
Ja to grałam całe 10 minut i się nie bałam.
Kto?
Ej, jak się z tego wychodzi?
Ale kto krzyknął?
No na krzyżyku.
Kto krzyknął?
Na jakim krzyżyku? Na jakim krzyżyku?
No Jolka, potem pierwszy ja krzykłam, a potem Jolka.
Aha, no to widziałam.
Na jakim krzyżyku? Chcę wyjść.
No normalnie i wyłączasz przeglądarkę. Jezu. Dobra, ale będziecie ze mną do końca?
Boję na razie. Tak.
Boję się.
Ja będę. Nie bój. Grałaś to 10 minut całe. Nie na chwilę.
Nie, nie grałam, bo połowę zatrzymywałam.
Aha, tak, bo w menu głównym bardzo dużo. No i jest w ogóle jeszcze Jola?
Tak, bo ja się bałam.
Już się robi.
Boże, jaki dźwięk! Dobra, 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 ja w to nie gram, ja w to nie gram, ja w to nie gram.
Ja też nie gram. Jest to straszne.
Ale mi to dwa razy wyskoczyło. Ten gościu. I taki dziwny dźwięk. A! Taki.
No 3 razy, bo w tamtym filmie też.
No.
Myślałam, że tak, trochę papa mi skoczyła.
Też się przestraszyłam, jak to zobaczyłam.
Dobra, więc to już koniec drugiego odcinka Slendera. Na pewno nagram trzeci.
Masakra.
Na pewno nagram trzeci, tym razem. No, więcej grałam, więcej chodziłam i nie byłam tak długo w menu głównym. I nie chcę, żeby ten odcinek był taki długi, bo potem się za długo przesyła. Więc pa pa. Ej, a wy papa? Powiedzcie.
Pa, pa! To już kończymy? No dobra, pa, pa.
Jolka.
Jola.
Jola.
Co?
Powiedz papa.
Co? Co?
Powiedz papa.
Papa?